Witam Państwa bardzo serdecznie <clears throat> w krótkim filmiku, w którym to chciałem wszystkim Wam życzyć szampańskiej zabawy w dzisiejszym dniu, w ostatni dzień 2013 roku i życzyć Wam wszystkiego dobrego, szczęścia, zdrowia, pomyślności w nowym 2014 roku. Szybkie podsumowanie, co u mnie się działo w 2013 roku, co dobrego się wydarzyło. Po kolei. Urodził mi się drugi syn, to było pierwsze najważniejsze. Drugie, znalazłem pracę jako informatyk. I trzecie, kupiłem nowego laptopa. I czwarte, powiedzmy, moja siostra znalazła pracę, mój brat znalazł pracę. Zaczyna nam się jakoś powoli układać w rodzinie. To tyle, co u mnie dobrego w zasadzie. Filmy wrzucam, jakoś to idzie. <laughs> Że w ogóle znajduję na to czas. To jest bardzo dobra informacja. A co u Was dobrego? Powiedzcie mi. Nie pytam się, co tam planujecie na 2014, bo co ja planuję, no ja bym chciał w 2014 dostać podwyżkę w mojej pracy. Czemu by nie? I bardziej regularnie i lepsze filmy nagrywać dla Was. To tyle, co ja bym sobie życzył dla siebie. A co u Was, powiedzcie, było dobrego w 2013 roku? Czekam na jakieś krótkie może dwu-, trzyzdaniowe takie streszczenie, co naprawdę, co może to być jedno wydarzenie, co dobrego zdarzyło Wam się w tym roku. Myślę, że jeżeli się zbierze kilka takich wpisów z jakimiś pozytywnymi wydarzeniami, to i mi będzie bardzo sympatycznie przeczytać to i inni, którzy będą czytali, też być może ich to jakoś na duchu podniesie, że coś dobrego nam się w tym roku wydarzyło i coś, co warto wspomnieć. Także czekam na jakieś króciutkie komentarze od Was. Naprawdę z niecierpliwością bardzo chętnie się dowiem, co u Was dobrego się działo, jakie tam zmiany życiowe, może jakaś stabilizacja, no nie wiem, czekam. Pozdrawiam Was, życzę jeszcze raz wszystkiego dobrego i pozdrawiam Was chyba już piąty raz, nie wiem. Pozdrawiam szósty raz. Cześć, trzymajcie się.